Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj pragnę przybliżyć Państwu postać artysty niezwykłego, Jacka Malczewskiego. Jest on zaliczany do największych symbolistów w malarstwie światowym. Czołowy reprezentant młodej Polski, zwanym ojcem symbolizmu w polskim malarstwie przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Urodzony piętnastego lipca tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku w Radomiu, pochodzi z rodziny urzędniczych, pozbawionych majątków ziemskich, starej, zubożałej rodziny szlacheckiej. To ojciec Julian, wielki erudyta, wpoił synowi głęboką religijność, ideę patriotyzmu z poczuciem zobowiązań społecznych i narodowego mesjanizmu, wyrażanego w polskiej literaturze romantycznej Juliusza Słowackiego i Cypriana Norwida. To te wartości miały decydujący wpływ na charakter przyszłej twórczości Jacka Malczewskiego. Lata chłopięce Jacek spędził na wsi u wuja. Już jako chłopiec był on wrażliwym obserwatorem rytmu natury i życia ludu wsi. Tu obcowanie z przyrodą pozostawiło wpływ na późniejszą jego twórczość. Solidne wykształcenie artystyczne zdobył w kraju i za granicą. Swoją sztuką ukazywał pragnienie wolnej i odrodzonej Polski i stawiał to jako główny cel. Malował poezję i był poetą w malarstwie. Znakomicie opanowany warsztat z bogatą wyobraźnią i brawurą w pewnych rozwiązaniach czysto malarskich były receptą na powstanie prawdziwych dzieł. W pracach Malczewskiego widać wspaniałe opanowanie rysunku, któremu zawsze przypisywał wielką rolę. Jednocześnie był wrażliwym kolorystą. Malczewski ożenił się z córką krakowskiego aptekarza Marią Gralewską. Mieli dwoje dzieci, Julię i Rafała, który później także był malarzem, a drugą część życia spędził w Kanadzie. Rodzina ta często występuje w jego obrazach. Jakby nie było, miał modeli w zasięgu wzroku. Jednym z wielu ulubionych moich obrazów jest portret rodziny. W ciepłej tonacji i mistrzowsko użytym świetle. Obraz jest malowany pod światło, aby uzyskać zmianę gry świetlnej i określić w sposób odmienny portretowane osoby. Następnie Malczewski dozuje lokalne światło, którym bardziej odkrywa, przedstawia postacie dzieci, jednocześnie wpływając na całość nastroju. Obraz ten różni się nastrojem od większości prac artysty.
Malczewski jest członkiem kręgu towarzyskiego z centrum intelektualno-twórczym wokół Adama Asnyka, jednego z najwybitniejszych poetów tego okresu. Również jest bywalcem w arystokratycznym salonie księżnej Marceliny Czartoryskiej, uczennicy Chopina i tercjanki zakonu franciszkańskiego. Jacek Malczewski malował wielu jemu współczesnych. Uchwycanie podobieństwa portretowanego przychodziło mu z łatwością. We wszystkich portretach wiernie odtwarzał rysy modela. Twarze były zadumane, zastygłe, prawie w formie mask czy rzeźby. Portrety te cechuje bardzo mocna kompozycja. Portretowani zajmują większość pierwszego planu, chociaż plan drugi to alegoryczno-metafizyczny szafarz. Są nierozerwalnie związani z obrazem natury. Pojawiają się postacie aniołów, chimer i faunów, które odgrywają w metafizycznym języku Malczewskiego ważną rolę i często pojawiają się w jego pracach. Wszystko to wspomaga, uzupełnia całość i jest cichym partnerem w dramaturgii, która rozgrywa się na płótnie. A płótno to, to jak teatralna scena, gdzie reżyserem jest Malczewski. Scena często jest związana z pejzażem, naturą. I tu artysta jakby zmuszał nas do kontemplacji przez wstrzymanie akcji. Dzieje się tu bardzo wiele. Mamy naprawdę dużo do odkrycia. Nasze odkrywanie znaczeń możemy rozpocząć od małych szczegółów, aby kończyć na nietuzinkowym przedstawieniu portretowanych. Wiele jego symboliki, retoryki do tej pory nie jesteśmy w stanie odczytać i zrozumieć. W dorobku artystycznym Malczewskiego autoportrety stanowią ciekawy i osobny rozdział. Spośród polskich artystów pozostawił po sobie chyba największą ilość autoportretów. Otoczony postaciami z jego innych kompozycji, mówią o sztuce, procesie twórczym, rozterkach, poczuciu zobowiązań i artystycznej wizji. Malując siebie, poczynał sobie odważniej niż z portretowaniem kogoś obcego. Lubił się przebierać nie tylko na obrazach, czasami nawet w damskie bluzki i kamizelki. W tym czasie artyści Młodej Polski nosili dziwne peleryny i dziwaczne nakrycia głowy, wielkie berety, pluszowe kapelusze. Malczewski wcześniej wyłysiał i miał z tego powodu kompleksy, więc moda ta sprzyjała wymyślaniu i aranżacji nowych akcesorii. Jego mistrzostwo warsztatowe pozwalało wręcz w sposób naturalny przelewać na płótno to, co wytworzyła jego niezwykle skomplikowana i bujna wyobraźnia. Mimo że są to malowane bardzo realistycznie, zawierają wiele elementów i detali, nie są przemęczone, czuje się świeżość, tryskają kolorem.
A kompozycje Malczewskiego często nas zaskakują. Oglądając jego pracę doznaję wspaniałego uczucia, które występuje tylko w sztuce najwyższych lotów. Chęć, pragnienie zobaczenia i odkrywania więcej i więcej prac. W serii symbolicznych autoportretów życie, erotyka spotyka się ze śmiercią w sposób naturalny i przyjazny. Tematy przemijania, refleksji i zadumy nad upływem życia są w ciągłej wyobraźni świata Malczewskiego. Tryptyk był jedną z form w symbolizmie przedstawiającą ten sam motyw tematyczny, ukazując go w różnych sytuacjach. Malczewski często go używa. Nawiązywał w nich do symboliki greckiej i czerpał również z baśni i wierzeń ludowych. W innym tryptyku Prawo, ojczyzna, sztuka, bardzo nasycony kolorem i światłem. Ojczyzna, środkowy obraz z tryptyku, w którym Malczewski przedstawia swoją rodzinę jako symbol ojczyzny. Na twarzach portretowanych widać smutek, zadumę i nostalgię. W tle pejzaż pełen polnych kwiatów i ziół, które symboliczną siłą w przyszłości mogą pomóc w odrodzeniu ojczyzny. Ten tryptyk, szczególnie lewa strona, prawo, bardzo ekspresyjny, gdzie artysta pięknie operuje światłem. Prawa strona, sztuka, jak i cały tryptyk reprezentuje jego artystyczne credo. W jego obrazach postacie kobiece uosabiają Polskę. Artysta ukazuje piękny typ kobiety o majestatycznej, królewskiej postaci, często w kajdanach. Są bardzo sugestywne, są prawie jak rzeźby. Muzą dla artysty, modelką i wielką miłością była Maria Balowa. Występuje ona w wielu jego obrazach. Zachęcam Państwa do własnego studiowania, odkrywania znaczeń i symboliki tej bogatej wyobraźni, jaką proponuje nam Jacek Malczewski. Wzbogaca ona i prowokuje nasze emocje i intelekt. Dziękuję Państwu za uwagę. Do miłego!